Zmiana planów, yy, coś się stało z sześćdziesiątką, tam mówi, że zgasła, nie chce odpalać, paliwo ma. Witam serdecznie w kolejnym materiale na kanale Wielkopolska Zagroda. Dzisiaj w ten słoneczny dzień jest już co prawda koło drugiej, bym powiedział chyba nawet, ale no zabieramy się, zaczniemy y, rozwozić y, obornik. Pod kukurydzę mamy jedną, y, no i jedną kup, no chyba odpowiednie określenie kupa obornika na polu, pryzma, o pryzma obornika na polu do rozwiezienia. Ucichły trochę te, te mrozy, te wiatry. Znowu powróciło ciepło, ciepło wiosny, więc działamy. Zaraz tutaj tata będzie podjeżdżał sześćdziesiątką, podczepiamy, ładuje się pierwszy tutaj rozrzutnik jeszcze z, z domu, z pryzmy, z płyty gnojowej i już na dwa zestawy jedziemy tam. W sensie ja ładuję turem, tata będzie pewnie rozwoził. I, i taka akcja się dzisiaj szykuje yy, u nas. No tutaj w miarę został niestety na całą zimę na dworze w takim stanie. Yy, ale wydaje mi się, że to nic się mu nie stało. Yy, u nas ogólnie zasada jest taka, że nie myjemy, yy, tylko obgarniamy. Yy, po, po, no na świeżo po rozgarnianiu, na, jak ma na zimę stać, to się go czyści tak yy, tylko mechanicznie, bez wody. No bo uważam, no tata tak uznaje, że prędzej będzie rdzewiał, gnił, jak najdzie tej wody wszędzie. No i w takim stanie już tyle lat u nas służy, pewnie z dwadzieścia. Bez żadnego większego remontu blaszanego. Jak już, no to tam jakieś zębatki, napędzanie kół, czy może łańcuchy były wymieniane. Ale to wszystko, co tu było przy nim yy, robione. Siatki też tu przedniej nie ma. Jest tam. To ją pewnie od razu zaraz założę. I zobaczę, czy go smarowałem, czy nie. Ewentualnie powietrze w kołach powinno być, ale sprawdzi się na wszelki wypadek i widzimy się już w ciągniku. No i tata odjeżdża z pierwszym rozrzutnikiem. Ja tu mam ciągnik, idę na chwilę jeszcze tylko do domu. I w tym czasie, jak się tata rozrzuci, to, to ja zdążę dojechać też yy, na pole.
Dojechałem właśnie na pole, tutaj już widzę, że akurat zdążyłem, że tata wraca na pusto. Chyba. I no dużo tutaj nie wiem, czy nam starczy, tak parę przyczep było przywiezionych. I najwyżej jak braknie, no to te parę rozrzutników może się dowiezie, albo przyczepą wrzuci raz, dwa, zobaczymy jak, jak to w sumie pójdzie, bo nawet, nawet jeszcze nie wiem. Jak widzicie, w takim zestawem działamy. Myślę, że prawie starczy, bo ta kupa się dość mocno rozciąga. Trochę ją e, ściągnę w jedno miejsce bardziej, jak tata pojedzie rozrzucać. Teraz y, trochę podgarnę y, tą pryzmę, żeby łatwiej się kładło. A najpierw to mam jeszcze, o, jakiś trochę do rozciągnięcia. Albo nawet weźmiemy to na pryzmę, rzucimy. Po części rozgarnięte to już talerzówka powinna dać radę. Tak plus minus starcza na jedną, w jedną stronę, więc yy, wielokrotność przejazdów w jedną stronę tylko trzeba powtórzyć. Nie trzeba kombinować, tak jest ustawione mniej więcej, zobaczymy jak to wyjdzie, ale Też kurde, tą łyżką krokodylem dość ciężko się zbiera yy, z ziemi. Dlatego ja sobie lubię to trochę, w tym roku nawet nie miałem czasu przyjechać podgarnąć i też zapomniałem. Bo potem jak mam go bardziej ładniej sfrezowanego, to tak ziemi nie biorę, nie zbieram za dużo. Bo jednak po co, po co mamy ją ruszać? Tam jakaś zawsze, wiadomo, część ziemi lekka się i tak zgarnie. Ale jak go trochę tak sobie podgarnę, to będzie łatwiej raz, raz na rozrzutnik narzucać potem. Jeżeli by nie starczyło, a zakładam taką opcję, jak już mówiłem, no to mamy świeżego i takiego przegnitego też sporo. Nawet nie wiem, ile tu jest, bo zapomniałem szerokości, bo tak gdzieś na raz tak z metr dwadzieścia myślę, że jest nawiezione na jeden przejazd. Bo to wiadomo, trochę się też na siebie nakłada, więc tak trzeba liczyć te metr dwadzieścia na spokojnie. Jest bardzo sucho tutaj, na takim, taka to jest lekka górka, wiatraki, no yy, taki no odkryty teren, więc dość mocno tutaj wiatr yy, wieje zawsze. Mrozy tak samo jak są, no to yy, też, też ten, też odczuwać tutaj szybko wysycha ta ziemia. No w tym roku było tutaj też kukurydza, dwa lata z rzędu będziemy teraz praktykować. Podobno ma to yy, swoje plusy. Kukurydza lubi być po sobie dwa lata z rzędu uprawiana. No i takie coś zastosujemy tutaj na tym polu. Też w kwestii odchwaszczenia też to dość dobrze wpływa e, kukurydza po sobie. No bo wiadomo, opryski na kukurydzę jak się jeszcze zmienia, no to powinny tutaj wszystko ładnie chwaściki rozsiane e, zlikwidować, a są tu, ponieważ dwa lata temu albo trzy lata temu nieudana uprawa nutrichony tutaj była. Chcieliśmy to przetestować, no u nas kompletnie nie wypaliło. Powschodziła bardzo, bardzo rzadko, więc mieliśmy ten y, kawałek tutaj wyłączony praktycznie. Głównie y, się rozsiały chwasty. No na szczęście nie ma tutaj za bardzo problemów z perzem, ale tamte chwasty lubiły sobie jeszcze wychodzić. No i myślę, że jak ta kukurydza tu będzie, to dwa lata z rzędu, potem myślę za rok tutaj yy, damy mieszankę zbożową miarą, no to na zimę pójdzie jeszcze teraz, pójdzie albo nie pójdzie ten poplon, bo to trzeba w późnym yy, po kukurydzy posiać, nie wiem czy, czy tam jeszcze urośnie. No ale obornik idzie teraz, to, to też dobrze. Ostatni raz był chyba dwa lata temu to obornik gdzieś z tamtego miejsca, a teraz tutaj stąd.
Z tego co pamiętałem, to około dziesięciu chyba przyczep czy dwunastu na hektar nam starczało. Yy, nie, na, pół, na półtora hektara, no siedem osiem na hektar. No ale nie jestem pewien tego. A tutaj gdzieś coś koło dwunastu też było dziesięciu przywiezionych takich D czterdzieści siedem. Raz, dwa to ładowanie tutaj trwa yy, dwie minuty, nawet nie, bo to szybko, wiadomo, szybko leci do przodu. No trzy łychy, cztery i mam też yy, pełen rozrzutnik, więc i szybko się dość yy, zrzuca tym rozrzutnikiem, bo dużo się nie włoży. No ale pomyśleć, jakby z każdym rozrzutnikiem wracać na gospodarstwo i od nowa, no to to ile to więcej zajdzie się, mam wrażenie, czasu. Cały dzień na zawiezienie tego, a tak to dobre dwie, dwie godzinki i myślę, że byłoby nawiezione. Też dłużej kiedyś trwało, jak się sześćdziesiątką ładowało, no bo tak gdzieś dziesięć piętnaście minut na załadunek małą łychą. No a, a Proxima dużo szybciej nie rozrzuciła. Bo to i tak trzeba tam nie jechać aż tak szybko, ani nic. Jak blisko gdzieś domu naprawdę, to, to wolę sobie rozwozić z płyty, no bo nie trzeba na ziemię na nic uważać, mam miejsce do składowania też obornika. No ale no tutaj to już jest, bym powiedział, kawałek drogi, więc w taki sposób jest to po prostu ekonomiczniejsze według nas, bo lepiej przywieźć taką porządną przyczepę, gdzie wejdą z dwa rozrzutniki, niż jeździć z każdym rozrzutnikiem do domu i z powrotem. Ogólnie towar fajnie przegnity, bo to jest też sporo z płyty, część też na świeżo od jałówek produkowanego, no ale widać, że taki czarniutki, fajny, przegnity delikatnie, nie jakoś mocno. No, nie jest też yy, zagrzany zbytnio, więc bym powiedział, że towar pierwsza klasa. Się klei do łychy. Wiadomo, nie jest to żaden kompost ani nic, tylko nadal obornik. Gdyby poleżał tu z rok, to, to też inaczej. No, nie ma co przesadzać z tym ładowaniem, starczy, wydaje mi się.
Też tak patrzę, że lada chwila, z dwa rozrzutniki i tu już nie będzie przejazdu, więc pewnie od drugiej strony będzie trzeba jeździć. Rozrzucać. Po talerzówce, kurde, mogłem tutaj bronkami, bronami puścić to wszystko trochę przerównać. No bo jednak y, talerzówka ta nasza yy, nie, nie robi yy, stołu na polu, tak zwanego. No tylko zawsze jest tam gdzieś ten ślad, yy, gdzie jest przejazd, no i rzuca te boki. Kiedyś myśleliśmy może, czy do montowania ekranów by coś dało. Ostatecznie porzucony został pomysł i jest na razie tak jak jest. Na początku tutaj podgarniając to mam robotę cały czas, bez przerwy, a potem po jakiejś chwili to będzie trzeba czekać. Po każdy, pomiędzy kursami każdym praktycznie. Ale gdybym chciał go kompostować, to widzę, że gdybym go tak zraz przerzucił, to by był też, też fajny towar. Nawet rozrzutnikiem to już w ogóle ekstra. Powiem wam, że przez szybę to naprawdę ciepło. Pół pola na pewno nawieziemy, ale czy, da, czy więcej, to nie wiem. Bo jednak też widzę, że dość mocno ta kupa usiadła od czasu wywożenia. Też dajcie znać, czy wolicie takie y, filmy do dwudziestu minut, czy takie na przykład jak ostatnio y, czterdzieści minut też jest ok, czy już za długi. Bo w sumie ja lubię oglądać też długie filmy czasami. No w sensie, no ogólnie lubię oglądać film, jak widzę jakiś film z rolniczego YouTube'a, to praktycznie staram się go zawsze całego oglądać. Swego czasu Grzesiek gra o plon dawał godzinne yy, materiały. I na wieczór po, po robocie fajnie było co, co oglądać. Powiem wam, że tu jest naprawdę towar czuć, czuć, że porządny.
Głównie z uwięzi, trochę też z luzu. Nie wiem, czy z luzu nawet nie jest lepszy towar. Od nas, od jałowic, od jałowic na, na łańcuchu już teraz nie ma. On zawsze był trochę bardziej suchszy, mniej treściwy. A ten od krów, czy, czy tam z wybiegu, to jest to samo, fajne złoto. No jak widzicie, od drugiej strony już tata zaczął rozrzucać. Jest trochę wiatr. Mam nadzieję, że mocno nie szumi w mikrofonie, bo na to wie, wiem, że jest bardziej wy, wyczulony tutaj w tej kamerze mikrofon. No dawka wydaje mi się, że jest odpowiednia <laughs> i że tego nam na pewno już starczy. Widzę teraz po polu. Jeszcze myślę z pół godziny dobre, bo już zaraz wam powiem, ile rozrzucamy. No w sumie już dobrą godzinę działamy. No to jeszcze z godzinka myślę max. Liczę to z y, rozpoczęciem w domu pod podpinanie rozrzutnika. To minęła dobra godzina. To resztę powinniśmy teraz posprzątać przez to y, godzinę drugą. Tutaj były cztery chyba przejazdy. I tak mniej więcej idzie policzyć, ile jeszcze jest kursów w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć, dziesięć przejazdów jest. No dziewięć pewnie, a jest robiony piąty. A poszło jedna trzecia nawet nie. Czyli mój przelicznik chyba się sprawdził z ilością obornika na, na hektar. Tutaj jeszcze w dzisiejszym materiale to wszystko zostanie przerobione. Najprawdopodobniej, żeby no, zdążyć w te dwanaście godzin. Bo nawet nie wiem, czy to będzie spalane w tym roku yy, to wymieszanie obornika, ale wiem, że na oświadczenie było do tej pory to robione. No bo gdzie latać z, <laughs> z aparatem? No dosyć wiem, że z kamerą latam już po polu. No to, ale no z aparatem robić te zdjęcia, żeby były dobre, to łatwiej jest na oświadczenie, że w dwanaście godzin. Zresztą, dlaczego mieliby nie wierzyć rolnikowi, jak ktoś chce, to i tak chce oszuka, a kto nie chce oszukać, czyli tak jak ja, i tak to po prostu robię. No bo szkoda mi azotu, żeby to tak u nas przez na przykład trzy dni leżało. Bo to będzie tylko sama sucha słoma zaraz.
Dobra. Odezwę się, jak będziemy kończyli raczej. No, minęło parę minut później jest. Myślę, że z pół godziny dobre. Jeszcze zostało trochę. Ale już jest ponad połowa nawieziona. No i idzie się ciągników dookoła nazbierało. Nie wiem, czy będziecie widzieli tam w oddali. Ktoś sieje, ktoś nawozy rozrzuca też. Tam w oddali też jeździ na, ciągnik z nawozami. I ogólnie no to e, słabo ma zoom ta kamerka, żeby tak super przybliżyć. Ale się ociepliło po tych mrozach i widzę, że gospodarze zaczęli y, działać. No to niech, niech sobie tu działają. Ja na szczęście z nawozami w pierwszą dawką jestem wyrobiony, więc to nie problem u mnie. A do drugiej dawki jeszcze trochę. Na razie nie widać potrzeby y, jeszcze na polu żadnym. Myślę, że nie wcześniej jak yy, dwa tygodnie jeszcze może, tydzień do dwóch i będzie dopiero można myśleć coś. Yy, no idę na łąki raczej, bo na zboża to kurde nie wiem. Na razie żyto to w ogóle nie wiem, czy będzie dostawało drugą dawkę. Bo no jest jest tam yy, ładnie się prezentuje jak na razie. W miarę no, ciemne i też żeby mi nie pokładło się gdzieś tam koło maja, czerwca. No w oddali tam, tam, tam jeździ ciągnik. Palcem jak wam teraz to pokazuję. Jak widzicie, reszta mi tutaj została. No i jednak yy, tam myślę, że z dwa rozrzutniki jeszcze sobie dowieziemy. Yy, dwa, trzy, bo tu jeszcze tak praktycznie jeden powinien yy, się uzbierać. No i tak szerokość gdzieś no na dwa, trzy rozrzutniki jeszcze tutaj. Oprócz tego, bo tu będzie jeden i dwa albo trzy jeszcze dowieziemy yy, z domu. No daleko ile? pięćset metrów? Nie, może osiemset metrów mamy do domu, pięćset, więc da się radę. Jak widzicie, też już zaczyna zachodzić słońce, bo, bo już jest po czwartej, przed piątą jakoś jednak trochę to schodzi. No i właśnie załadowałem ostatni tu rozrzutnik z pola, tak jak mówiłem, jeszcze jeden się uzbierał.
Jest tutaj zebrane. Yy, nie wiem, czy, czy to stalerzuję, czy zaoram. Nie podjąłem jeszcze tej decyzji. Ale no, będzie coś trzeba na pewno coś zrobić. Wracam na gospodarstwo i, i tak naprawdę to idę yy, no szykować się pod jeszcze dwa, podjadę pod pryzmę i te dwa rozrzutniki jeszcze się załaduję, trzy. Tak. Szacuję, że to taki jest pasek na dwa, trzy rozrzutniki. Tutaj od początku troszkę zawsze mniej leci, ale to już tam gnojowica też to jakaś była wylewana, więc tych składników pokarmowych trochę w tej ziemi jest. Naładowałem tutaj jeszcze jeden rozrzutnik z świeżego obornika i, i z akcji obornik to na tyle. Myślę, że może jeszcze jeden, a może i nie będzie kładziony. A tymczasem ja już myślę yy, o podpięciu maszyny i zaraz ruszeniu w pole dalej. Yy, ja już yy, mam tutaj podpięty pług, zdjęty obciążnik. Idę jeszcze odpiąć yy, krokodyla i patrzę, to chyba jeszcze będzie trzeba zatankować ciągnik na szybko i jeszcze ruszymy yy, przeorać ten obornik dzisiejszej, dzisiejszego wieczoru. Tak półtorej godzinki myślę do dwóch będę potrzebował. Yy, więc, więc i tam się zejdzie do jakiejś dziewiętnastej trzydzieści, dwudziestej tak około. Yy, ale będzie już zrobione i tylko się tam bronami wiedzie za jakiś czas. Yy, tą ziemię yy, otwartą orkę zamknie broną zwykłą i mi się wydaje, że to starczy, bo tak samo po łące też tylko yy, broną zaczęliśmy tam ostatnio robić. No i jeszcze nie znalazłem czasu, żeby tam talerzówką jechać, yy, skończyć to, ale najgorsza glina jest tam przecież przerobiona, więc najważniejsze, a póki jeszcze jest trochę wilgoci, to się najpierw yy, wziąłem za ten obornik reszty tutaj, żeby wywieźć. Choć patrząc po kupie, nie wiem, czy jeszcze ten od słomy znajomy przyjedzie po obornik, czy, czy ja gdzieś wywiozę, bo trochę jeszcze będzie go do okresu pożniwnego.
No i coś będzie trzeba wymyślić przez ten czas, bo nie zmieścimy na pewno się. Zmiana planów, yy, coś się stało z sześćdziesiątką, tam już zgasła, nie chce odpalać, paliwo ma. Yy, nie wiem, rozrusznik coś, więc jedziemy na pomoc, yy, najprawdopodobniej ściągniemy, ściągniemy ją do, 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 na podwórko i będę musiał Proximą skończyć rozrzucanie tego yy, półrozrzutnika obornika. No jak na złość, kurde, ostatni rozrzutnik. A tu takie przygody się dzieją. No ale no nic. Yy, działamy mimo przeszkód dalej. I oby tam nic poważnego się nie stało yy, z tą sześćdziesiątką, bo będą wtedy kłopoty większe. A i zarazem do wyłożenia większa suma pewnie wtedy u mechanika. Miejmy nadzieję, że to nic poważnego. Eee, biorę tutaj e, rozrzutnikiem, rozwalam resztę. Eee, i będzie trzeba e, ściągnąć e, sześćdziesiątkę na podwórko. A ogólnie no kurde, patrzyliśmy już, nie wiemy co się mogło stać, ale na dzisiaj zostawiamy temat. Jutro za dnia dopiero będziemy sprawdzali i ewentualnie diagnozowali problem. A dzisiaj tylko żeby to wszystko wróciło na podwórko. Nawet nie wiem, czy zdążę, choć może zdążę. No to zaorać trudno w sumie powiedzieć. Praktycznie wszystko mi spadło, więc... Yy, więc dobra. No tak chwilę też pogadaliśmy, jeszcze pomyśleliśmy. W najgorszym przypadku yy, może być to nawet zatarcie. No choć olej ma, yy, płyn chłodniczy ma, więc no ciężko by było o to, no ale kurde, coś się musiało stać. Yy, bo ogólnie raz nam zgasł na podwórku też, ale go na poczek odpaliliśmy, szczerze mówiąc. Yy, bo mówię, pewnie rozrusznik, nie? No także ciężko miał kręcić. Yy, no i odpalił, ale skoro zgasł teraz, to już nawet nie próbujemy. A że jest tutaj blisko tego pola już mechanik w tą stronę, no to w najlepszym przypadku zerknie, zobaczy, bo i tak coś będzie do zrobienia, i tak coś, a nie wiadomo co w sumie. Więc czy będzie stał u nas, czy u niego od razu, to jeszcze lepiej, bo bliższa droga. Więc go od razu się ściągamy do najbliższego punktu, czyli mechanik. Bo podobno odległość do mechanika, czy do, do nas na gospodarstwo.
Więc vlog z akcjami. No i mam tytuł odcinka. Yy, popsuta albo awaria sześćdziesiątki. Yy, I rozrzucanie obornika, yy, przyoranie tego obornika zostawiamy już chyba na kolejny materiał. Ten będzie trochę krótszy, bo już trochę trwa. Już sporo się wydarzyło i, i boję się dalej nagrywać, co by tu jeszcze mogło się stać. <laughs> Więc, więc na kolejny odcinek przekonamy oranie obornika i będzie też elegancko. Tak jak widzicie, ciemno już nastało, jest koło, nawet nie wiem, sprawdzę w sumie, bo trochę to trwało zanim, no, siódma, trochę to trwało zanim zjechałem, tu przyjechałem po ten rozrzutnik, roztrząsłem, wróciłem, odpiąłem, wróciłem pociągnik. Też do mechanika się skontaktowaliśmy, czy na pewno jest w domu, żeby przyprowadzić. No i, i jedziemy.